Wielka Brytania, a zwłaszcza leżące tam hrabstwo Wiltshire, to światowa stolica kręgów w zbożu. Zazwyczaj sezon na te tajemnicze piktogramy rozpoczyna się w okolicach czerwca lub lipca, jednak niedawno w Wielkiej Brytanii zaobserwowano dość niezwykły okrąg, który nie został wcale wykonany na pszenicy, a składał się ze stada owiec. Niezwykłe zdjęcia przedstawiające stado owiec poruszających się w dziwacznym układzie koła wprawiły w zdumienie wielu użytkowników mediów społecznościowych, w tym przede wszystkim Facebooka. Ta niezwykła scena została zarejestrowana przez Christophera Hogga, wykładowcę na Royal Holloway University, który niemal codziennie mijał to stado w drodze do pracy. Jak twierdzi, nigdy wcześniej nie widział czegoś podobnego. Trudno ocenić, co skłoniło te zwierzęta do uformowania tajemniczego kręgu w zbożu. Mężczyzna, który jako pierwszy zauważył to dziwne zjawisko, utrzymuje, że początkowo myślał, że dostrzegł coś rodem z serialu Archiwum X, a same owce sprawiały wrażenie, jako gdyby popadły w trans. Oto co on sam opowiedział o swojej obserwacji. Jechałem po mojej codziennej trasie, gdy wjechałem na wzgórze i zobaczyłem ten wspaniały krąg. Podjechałem trochę bliżej i wówczas zdałem sobie sprawę, że krąg nie był wykonany z pszenicy, a z owiec. Zwierzęta te są zazwyczaj mocno hałaśliwe. Mijam je codziennie, ale tego dnia były bardzo ciche i spokojne. Było tak cicho, jakby znajdowały się w transie. To było niesamowite. Do tej niezwykłej obserwacji doszło w rejonie wioski Rottingdean w Wielkiej Brytanii. Po powrocie z pracy mężczyzna pokazał wykonane przez siebie fotografie żonie i synowi, a za ich namową udostępnił je na Facebooku, zyskując sobie zainteresowanie bardzo wielu użytkowników portalu. Żaden z nich nie był w stanie udzielić kompletnej odpowiedzi na to, co takiego kierowało owcami, ale pojawiło się kilka sensownych teorii. Jedna z nich sugeruje, że hodowca tych zwierząt rozrzucił na polu paszę w taki sposób, aby doprowadzić do powstania tego okręgu. Alternatywnie, być może jesteśmy świadkami dosłownego owczego pędu, a zwierzęta te najzwyczajniej na świecie naśladowały siebie nawzajem. Oczywiście, jeżeli macie jakieś własne propozycje, zachęcam, abyście podzielili się nimi w sekcji komentarzy.